Idziemy sobie teraz do dzieciaczków. Tutaj niedaleko jest dom dziecka przy Sukiennej 5. Mam nadzieję, że będą zadowoleni. Ten dom dziecka nowo wyremontowany. Kamienica w sumie. Nowo wyremontowana. Co mam wam więcej powiedzieć? Krzysiek Knur tak mnie denerwuje, że to jest masakra. Niech on się w końcu umyje, bo do tego brudasa nie będę zajeżdżał, jeżeli będzie tak od niego dryfiło. Ja nie wiem, tu może od tego smrodu mi tak gardło rozwaliło, nie mam pojęcia. O, trochę ważą te truskawki, czuć na ręku. Już tutaj mamy jeszcze z 50 metrów. Zaraz będziemy na miejscu. Kawałeczek drogi jest, ale niedaleko. Już tutaj za tym bloczkiem jest właśnie ten dom dziecka. I to właśnie jest dom dziecka przy ulicy Sukiennej 5. Bardzo ładny. Już tutaj dzwonimy na dzwonek. No. Pyk.
Słucham?
A dzień dobry, ja truskaweczki przyniosłem.
Proszę bardzo.
No, także tak o, jakąś siłownię mają. Rowerków dużo.
Proszę bardzo.
To panu, tak, dziękujemy bardzo.
A nie ma za co.
Po prostu,
Jeszcze jak będę mógł pomóc, to tam.
Dobrze, bardzo dziękujemy. Zaraz umyjemy i dzieci Wieczorem będą jeść.
Smacznego.
Dziękujemy bardzo.
Smacznego.
Dziękujemy, do widzenia.
No. No, także widzicie. Pani zadowolona, dzieciaczki też na pewno będą zadowolone. No i co, trzymajcie się. Będziemy z jakąś kolejną inicjatywą wychodzić. A zawsze pamiętajcie, że dobro powraca. Ja to powtarzam zawsze, to jest moja mantra. Do zobaczenia.